Cześć, witajcie w naszym podcaście. Dziś zabiorę Was w podróż do świata, w którym granica między literacką fantazją a dawnymi wierzeniami nie jest wcale taka oczywista. Tematem odcinka jest Wiedźmin. Bohater, który od lat podbija serca czytelników, graczy i widzów na całym świecie. Tym razem spojrzymy na niego z trochę innej perspektywy. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak bardzo świat Wiedźmina czerpie z naszej, słowiańskiej kultury? Ile w nim jest naprawdę fikcji, a ile inspiracji legendami, mitologią i obyczajami, które przez wieki żyły na tych ziemiach? W tym odcinku rozłożymy na czynniki pierwsze słowiańskie korzenie Wiedźmina. Przyjrzyjmy się, skąd wzięły się niektóre potwory, jakie znaczenie miały dawne obrzędy i wierzenia i dlaczego można powiedzieć, że fantazja Sapkowskiego wcale nie jest aż tak oderwana od rzeczywistości. Gotowi? Zacznijmy tę podróż do świata, w którym dawne legendy spotykają się z literaturą fantasy. Zanim zagłębimy się w same legendy i potwory, zatrzymajmy się na chwilę i spójrzmy, czym jest dziś Wiedźmin jako zjawisko kulturowe. To nie jest tylko seria książek. To cały ekosystem. Powieści, adaptacje telewizyjne, gry komputerowe, komiksy, a nawet muzyka, konwenty i niekończące się dyskusje w internecie. Wiedźmin stał się jednym z największych polskich sukcesów eksportowych w kulturze popularnej. Marką, która rozpoznawana jest daleko poza granicami Polski i która przyciągnęła uwagę milionów ludzi na całym świecie. Ogromną rolę odegrały tutaj gry studia C D Projekt Red, które przeniosły opowieść Sapkowskiego na interaktywny grunt. Dzięki nim saga dotarła do graczy z różnych zakątków globu. Sam Wiedźmin trzy Dziki Gon sprzedał się w dziesiątkach milionów egzemplarzy i zdobył prestiżowe nagrody, umacniając pozycję marki na światowym rynku. Równolegle z grami pojawiła się adaptacja Netflixa, która sprawiła, że Wiedźmin trafił do jeszcze szerszej publiczności. Pierwsze tygodnie emisji przyciągnęły dziesiątki milionów godzin oglądania i sprawiły, że Geralt stał się postacią globalnej popkultury. Co ważne, skala tego zjawiska sprawiła, że tematy pierwotnie osadzone w lokalnym folklorze Dawne legendy, wierzenia i moralne dylematy zaczęły być odczytywane przez odbiorców z różnych kultur. Powstała więc nowa warstwa znaczeń. Słowiański folklor został przełożony na język globalnej fantastyki, wciąż jednak zachowując wyraźne ślady swoich źródeł. Dlatego mówiąc o Wiedźminie i jego korzeniach, nie możemy zatrzymać się tylko na pojedynczych legendach. Trzeba spojrzeć szerzej. Od lokalnych podań, przez literacką twórczość Sapkowskiego, aż po gry i seriale, które przeniosły te motywy do światowego obiegu. Jednym z najbardziej fascynujących elementów świata Wiedźmina są oczywiście potwory. To właśnie one sprawiają, że Geralt ma co robić, a jednocześnie otwierają nam drzwi do świata dawnych wierzeń i legend. Bo wiele z tych stworzeń, które spotykamy w książkach, grach czy serialu, ma swoje korzenie w słowiańskiej mitologii. Weźmy na przykład strzygi. W sadze Sapkowskiego to postać księżniczki Addy, zamienionej w potwora przez klątwę. Ale w wierzeniach słowiańskich strzyga to dusza kobiety, która wraca po śmierci, aby wysysać krew żywym. Ludzie wierzyli, że strzygi mogą mieć dwa serca i dwa rzędy zębów, a najpewniejszym sposobem na ochronę przed nimi było odcięcie głowy i pochowanie jej daleko od ciała. Albo utopce, które w Wiedźminie czają się w bagnach i rzekach, atakując nieostrożnych podróżnych. To nic innego jak echo słowiańskich opowieści o topielcach, duszach ludzi, którzy zginęli w wodzie i ciągnęli innych na dno. W niektórych regionach Polski mówiono, że topielce mogą przyjmować postać znajomej osoby, by zwabić kogoś bliżej wody. Nie można też pominąć południc. W grze pojawiają się jako zjawy związane z polami i żniwami. W słowiańskim folklorze południca była demonem, który atakował ludzi pracujących w południe w największym upale. Mogła spowodować omdlenie, gorączkę albo nawet śmierć. W pewnym sensie była więc także symbolem bardzo realnych zagrożeń związanych z pracą w polu w palącym słońcu. Podobnych przykładów jest więcej. Kikimory, wiły, leszy czy rusałki. Każda z tych postaci to literacka reinterpretacja dawnych podań, ubrana w fantastyczną opowieść. Sapkowski świetnie wykorzystał ich potencjał, sprawiając, że czytelnik ma wrażenie, że potwory, z którymi walczy Geralt, są jednocześnie egzotyczne i dziwnie znajome. To właśnie dzięki tym nawiązaniom świat Wiedźmina nabiera takiego kolorytu, bo chociaż wydaje się fantastyczny, to jednak jest głęboko zakorzeniony w europejskich, a przede wszystkim słowiańskich wyobrażeniach o tym, co czyha w ciemności.
Kiedy mówimy o świecie Wiedźmina, łatwo skupić się tylko na potworach. Ale równie ważnym elementem są obyczaje, rytuały i cała magia codzienności, która otacza bohaterów. I tu znów znajdziemy mnóstwo inspiracji płynących wprost ze słowiańskich tradycji. Na przykład obrzędy związane z cyklem pór roku. W sadze pojawia się motyw świąt przesilenia, podczas których mieszkańcy wiosek oddają się zabawie, palą ogniska czy wróżą. To bardzo bliskie naszym dawnym zwyczajom. Słowianie czcili momenty zmiany w naturze, wiedząc, że wtedy granica między światem ludzi a światem duchów staje się cieńsza. Magia ochronna to kolejny przykład. W książkach wielokrotnie widzimy, jak ludzie próbują chronić się przed złymi mocami. Czy to zawieszając zioła nad drzwiami, czy rysując znaki. To nie wymysł Sapkowskiego. W rzeczywistości Słowianie wierzyli, że odpowiednie zioła, jak bylica czy czosnek, potrafią odpędzić demony i choroby. Znaki apotropaiczne, takie jak krzyżyki czy specjalne symbole ryte na belkach domów, miały działać jak tarcza przed złymi mocami. Ciekawym wątkiem są też wróżby. W Wiedźminie spotykamy postaci wiejskich wiedźm czy wróżek, które przepowiadają przyszłość. To echo dawnych słowiańskich tradycji wróżenia z ognia, wody czy losowo wyciąganych przedmiotów. Takie praktyki były szczególnie popularne w okresie przesileń i świąt, bo wtedy, jak wierzono, można było zajrzeć w przyszłość. Nie można zapomnieć o relacji człowieka z przyrodą. W całym świecie Wiedźmina natura ma niemal magiczny wymiar. Lasy pełne są duchów, a rzeki kryją własne tajemnice. To bardzo słowiańskie podejście. Dla naszych przodków przyroda nie była czymś martwym. Była żywą siłą, z którą trzeba było się liczyć, a czasem nawet ją przebłagać. I wreszcie sama postać Wiedźmina. Choć to wymysł Sapkowskiego, to przecież sama idea człowieka, który zna tajemnice natury, posługuje się ziołami, zaklęciami i walczy z tym, co niewidzialne, bardzo przypomina dawnych znachorów i guślarzy. Oni także żyli na granicy świata realnego i duchowego, ciesząc się jednocześnie szacunkiem i pewną dozą strachu ze strony wspólnoty. Widać więc wyraźnie, że magia i obyczaje w Wiedźminie nie są tylko dodatkiem do fabuły. To głębokie zakorzenienie w wierzeniach naszych przodków, które sprawia, że świat Sapkowskiego wydaje się tak wiarygodny i jednocześnie tak bliski. Kiedy mówimy o fantasy, pierwsze skojarzenia to zazwyczaj mity nordyckie czy celtyckie. Smoki, elfy, krasnoludy. To obrazy, które na stałe wpisały się w kulturę dzięki Tolkienowi i jego naśladowcom. Ale Sapkowski zrobił coś zupełnie innego. Zamiast sięgać po znane schematy, wziął na warsztat słowiańszczyznę. Mitologię, która w literaturze zachodniej była praktycznie nieobecna. A czym się ona właściwie różni? Przede wszystkim klimatem. Mitologie Greków czy Skandynawów są uporządkowane, mają jasno zarysowane panteony bogów i wielkie opowieści o wspaniałych bohaterach. Słowiańskie wierzenia były inne, bardziej ziemskie, związane z codziennym życiem i naturą. Nie chodziło tu o wielkie batalie na niebie, tylko o to, jak ochronić się przed demonem w studni albo jak przebłagać ducha lasu. I właśnie to sprawia, że świat Wiedźmina wydaje się tak unikalny. Jest mroczny, niejednoznaczny, trochę brudny i nieprzewidywalny. Tu nie ma idealnych herosów. Są zwykli ludzie, którzy próbują przetrwać w świecie pełnym niewidzialnych zagrożeń. Dokładnie tak, jak robili to nasi przodkowie. To też kwestia nastroju. Słowiańskie legendy mają w sobie dużo melancholii i grozy. Dobro i zło często się mieszają, a potwór wcale nie musi być jednoznacznie zły. Taki klimat świetnie pasował do wizji Sapkowskiego, który od początku podkreślał, że w jego uniwersum nie ma prostych podziałów. Co więcej, dzięki tej decyzji Sapkowski dał Europie i światu coś świeżego. W momencie, gdy na rynku dominowały historie inspirowane mitami celtyckimi czy nordyckimi, Wiedźmin pokazał, że w naszej części kontynentu istnieje równie bogata, a przy tym praktycznie nieznana tradycja. To właśnie dlatego saga tak mocno wyróżniła się na tle innych dzieł fantasy i zdobyła popularność daleko poza granicami Polski. Można więc powiedzieć, że Wiedźmin nie tylko wciągnął nas do świata pełnego magii i potworów, ale też w pewnym sensie przywrócił pamięć o naszej własnej kulturze. I być może właśnie dlatego budzi taką fascynację, bo jest czymś jednocześnie obcym i bardzo swojskim. I tak dochodzimy do końca naszej podróży po świecie Wiedźmina i jego słowiańskich korzeni. Jak mogliście usłyszeć, ta saga to nie tylko świetna opowieść fantasy, ale też prawdziwa kopalnia motywów i wątków zakorzenionych w dawnej kulturze. Demony ze wsi, duchy lasu, obrzędy ochronne czy melancholia słowiańskich legend. Wszystko to sprawia, że uniwersum Sapkowskiego jest tak wyjątkowe i wiarygodne.
To pokazuje, że fantazja wcale nie musi być całkiem oderwana od rzeczywistości. Czasem wystarczy sięgnąć do własnych korzeni, by stworzyć coś, co poruszy wyobraźnię milionów ludzi na całym świecie. A teraz pytanie do Was. Czy znacie jakieś inne przykłady twórczości, które czerpią ze słowiańskich wierzeń? Może seriale, gry, a może nawet lokalne legendy, które opowiadano wam w dzieciństwie? Dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa waszych historii. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, zasubskrybujcie podcast, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, w którym kultura, historia i popkultura przenikają się ze sobą. A jeśli macie znajomego, który kocha Wiedźmina, koniecznie podrzućcie mu ten odcinek. Do usłyszenia następnym razem. Podcast powstał w ramach projektu PulseZ. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską. Wyrażone poglądy i opinie są jednak wyłącznie opiniami autorów i niekoniecznie odzwierciedlają poglądy i opinie Unii Europejskiej. Unia Europejska ani organ przyznający pomoc nie ponoszą za nie odpowiedzialności.